Dzień dobry, proszę Państwa. Marcin Gazowski, napędzani kofeiną Monko Coffee. Monko Coffee, Monko Coffee i Mobi Cafe. To jest miejsce, w którym wszystko się zaczęło. Nasza kawowa przygoda zaczęła się właśnie tutaj, we Wrocławiu, na ulicy Giełdowej. Jest to nasze swoistego rodzaju Wall Street, na którym budowaliśmy pierwsze kawiarnie, pierwsze mobilne kawiarnie, z których to parzyliśmy kawę w najlepszym,
A co tu się kręci? Beze mnie.
z najlepszym, z najlepszych, proszę Państwa, Konrad Fionder.
To ja!
Tak więc dzisiaj to nie było planowane, ale tutaj, tutaj, tutaj się wszystko zaczęło, jakby, jak wspomniałem wcześniej. A teraz, słuchajcie, wędrujemy wokół kawy, kawy Monko i, e, i co? I mamy akcję dzisiaj do zrobienia. A o tym miejscu i o Mobi Cafe i o historii opowiemy wam pewnie w innym odcinku. Co ty na to?
Myślę, że nie jednym.
No dobra, to lecimy.
Poszli, znaleźli.
Swoją drogą to w końcu moglibyśmy e, coś tu nakleić poza tym. I w planie jest projekt. Akurat wczoraj robiłem projekt e, rebrandingu, a tak naprawdę brandingu tego e, kiosku kawowego. No dobra, ale to nie o tym, cały czas nie o tym. Gdzie jest ten sprzęt?
Peugeocie, który tu jedzie.
Kolejne Sanremo, kochani. Kolejny sprzęcik, który będziemy dzisiaj instalować. Jest to dwugrupowe Sanremo, o którym, e, które będziemy dzisiaj rozpakowywać, więc, więc, więc pokażemy wam później już z miejsca, gdzie będzie on instalowany. A co to za miejsce, to też opowiemy wam trochę z drogi, a trochę na miejscu. E, z bagażnika dla napędzanych kofeiną Marcin Gazowski. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jesteśmy w drodze, bo dzisiejszy odcinek to napędzani kofeiną w drodze. Eee, dokąd zmierzamy, powiedz Konradzie, ale nie patrz w kamerę, spokojnie, mów głośno.
Zmierzamy do krainy słynącej z karpia.
Czyli Dolina Baryczy, słuchajcie. Czy ta miejscowość jest stolicą Doliny Baryczy, tak można powiedzieć?
Można by powiedzieć, iż Milicz to stolica polskiego karpia.
Ostoją pewnego rodzaju? Oparciem? Tak więc podążamy do Milicza, kochani. E, piękny, zielony e, teren. Tam jest ogólnie bardzo ładnie. A do miejsca, e, do którego jedziemy, ja jeszcze nie byłem. A ty byłeś tam?
Nie byłem, ale będę.
Nie byłem. To będzie nasz pierwszy raz. Tak więc stay tuned. To co mówiłeś o tym tym? Że te cztery?
Tak? Nie, nie pytałem, czy on to C cztery zrobił.
Proszę Państwa, zjechaliśmy kawałek drogi, jest tu przepięknie!
Bardzo ładnie, bardzo ciepło. Jest słonecznie, jest miło.
Jesteśmy na miejscu, słuchajcie. E, jest wietrznie, bo nad wodą tak jest często, nie? I słonecznie, bo nad wodą tak często jest, co nie?
Tak, jest tak słonecznie, że założę moje różowe okulary, bo świat przez różowe okulary wygląda lepiej.
Bardzo ładnie. E, jesteśmy nad zalewem. Tu jest em, y, miejsce, w którym będziemy instalować sprzęt. Ale zanim to zrobimy, dowiemy się, gdzie co trzeba, co, gdzie, jak i wrócimy do Was za chwilę. Ty, mam do Ciebie pytanie.
Mhm.
Czy Milicz, czy to przypadkiem nie z Milicza pochodzi Leonardo DiCaprio?
Sprawdzimy to dzisiaj dla Was.
Proszę Państwa, jesteśmy na miejscu. W środku, wewnątrz, wewnątrz lokalu. Zaraz będziemy rozpakowywać ten sprzęt. Tak. Zabierz karton. Proszę Państwa, Kondziowi bardzo ładnie szło rozpakowanie, jeszcze już odfoliowane, pięknie oskurowane. E, mamy tu Zoe Sanremo, prawda, e, w wersji kompakt, bardzo prosty, piękny sprzęt, prosty w obsłudze, e, fajne e, gu, gu, gumiaste guziczki, e, żadnych bajerów zbędnych, bezawaryjny, prosty, sprytny sprzęt. E, coś jak my.
Właśnie to miałem powiedzieć. Idealnie jak my. Prosto.
Ekspres bez wody filtrowanej jest jak...
Galaretka bez octu.
Swoją drogą, ocet chyba dobrze od kamienia.
Bardzo.
Eee, zatem, żeby nie zagruzować sprzętu, należy go, e, należy podać mu wodę filtrowaną wyłącznie. Dlatego mamy tu najwyższej klasy filtry, e, które należy też okresowo wymieniać, proszę was. Wtedy, wtedy ekspres nie wymaga interwencji serwisowej tak często jak bywa w miejscach, gdzie się nie filtruje wody albo filtr wymienia się za rzadko. <laughs> Moi najmilsi, z racji tego, że jeszcze tu jest trochę budowa, pobieram prąd z, z, z kuchni i robimy pierwsze odpalenie. Sprzęt został zasilony wodą, co jest bardzo ważne, nie uruchamiamy sprzętu bez wody, nie? Na suchara nie ten, nie? Teraz sprzęt się uruchomi. Ha, skąd wiedziałem? Przenosimy się tutaj w stronę ekspresu ponownie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda, jak biżuteria, nie? Dużo miedzi. Ciekawe, po ile miedź stoi dzisiaj. I jak tylko czujnik, który się tutaj znajduje, powie basta, yy,
Dosyć. Usmażymy wtedy kawał ciasta.
to wówczas, prawda, sprzęt się zatrzyma i zacznie się grzać. Zatrzymał się. Skąd ja wiedziałem? Teraz program dwu, drugi. Wcześniej był program pierwszy. Eee, tak.
Za chwilę dojdziemy do T V N u.
Dziewczyny nam tu pomogły o ten. Też śmiało, śmiało, proszę zobaczyć.
Poskubać.
Cóż za piękna robota. No niesamowite. Dziękuję bardzo.
Niebywałe.
Lecimy dalej, wracamy po, po przerwie. Co tam sypiesz, panie kolego?
No, Pure Powerka.
Pure Power, proszę bardzo. Pierwsze uruchomienie młyna. Ustawiamy młyneczek. A może dziewczyny pomożecie?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie, nie pomogą. No dobra, no to tak. Pierwsze mielenie to musimy drobno zmielić, żeby pod espresso wyszła nam ekstrakcja w granicach trzydziestu pięciu sekund, proszę Państwa. Czy to się wydarzy? Kondzio pokaże. Coś nie działa. Kondzio właśnie ustawia dozy, czyli tak naprawdę czas, em, który upłynie od odpalenia młynka po zakończenie procesu mielenia. Zepsuł. A powiedz, co to jest tamper?
Wyciągamy tamper. Tamper? Taki tłuczek.
Następną rzeczą, jaką Kondek pewnie wyjmie, to
To odbijak na fusy.
bardzo ważna rzecz, jeżeli nie ma wbudowanego odbijacza na fusy. I teraz ten pan tym tłuczkiem ubije tą kawę. Na tej macie.
Dla tych pań.
Dla tych panów.
Więc kolejna próba, ja w międzyczasie wyjmę kolejne akcesorium. To jest e, ten młynek, co ja gadam. Dzbanek do pienienia mleka, zobaczcie jaki piękny. Biały mat. Latte art. Proszę bardzo.
Śliczny.
I wracamy do espresso.
Tył umiem. Patrz, ty masz serduszko.
No bardziej jelitko, ale...
Listeczek.
I po robocie!
Ano, sprzęcik zainstalowany, ekspres czeka, ekipa również. Niebawem przylecimy tutaj z powrotem na szkolenie.
Tak.
Sceneria piękna, miejscówka super, ludzie ekstra.
No i właśnie, ale jeszcze chciałem powiedzieć jedną ważną rzecz, czym to miejsce będzie. Bo jesteśmy tu nad zalewem, jak widzicie, piękny lokal, fajna miejscówa, to jest zalew w centrum Milicza, więc jak macie ochotę, e, to wpadajcie. Jak nie macie ochoty, to też wpadajcie, a zaczniecie mieć ochotę.
Tam jeździ pociąg z Wrocka prawdopodobnie.
Z całej Polski, tak naprawdę.
Ścieżki rowerowe dookoła.
Tak, jest tu przyjazna okolica rowerzystom, welotrasy, welościeżki, tak.
Welościeżki.
Co tam jeszcze jest? Kolorowe karpie są, w sensie ścieżka y, d, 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 ten, że karpie są.
Tak. No. Można, można z wędeczką, z podbierakiem, z kuszą, z czym chcecie.
Dużo karpi jest, stawy, coś, coś niesamowitego. Tak, no i, i, i kawa Monko, która tutaj się pojawi niebawem, bo właśnie jesteśmy po tej instalacji, niebawem będzie też kolejny odcinek ze szkolenia, pokażemy wam załogę, a załoga będzie tutaj wyjątkowa, bo tutaj się odbywają warsztaty, dobrze mówię?
Tak.
Integracji zajęciowej,
Dla ludzi z różną, tak, formą e, upośledzeń, e, dysfunkcji,
dysfunkcji. Ci, którzy są często wykluczani w, w społeczeństwie, tutaj mają szansę jakby znaleźć swoje miejsce i my chcemy zarazić ich pasją do kawy, pokazać im, jak się tą kawę powinno parzyć i jak można parzyć, i jak można żyć.
a przy tym będą mieli na pewno fajną pracę, dobrą atrakcję, doskonałą formę terapii w ich codziennym życiu i, i dzięki temu powstanie świetne i fajne miejsce.
O to właśnie chodzi. Więc miejsce wyjątkowe i tu, i tam. A my się powoli żegnamy, żeby was tutaj przywitać się z wami za chwilę.
Niebawem.
Tak więc my tu za chwilę wracamy. Eee... No i cześć.
Do zobaczenia.